Witajcie na kanale Z Wędkarskiego Pudełka. Brodzę sobie przepiękną podgórską rzeką średniej wielkości, ani za duża, ani za mała. W sam raz jak na moje poczucie estetyki, wędkarską intuicję i przede wszystkim w sam raz na to, żeby spotkać tutaj zarówno małe, jak i całkiem duże ryby. Różne ich gatunki. Naprawdę różne. Dzisiaj na celowniku są przede wszystkim klenie, ale nie ukrywam, liczę również na spotkanie z pstrągiem, ponieważ to już końcówka sierpnia i myślę, że jak jakieś nurtowe odcinki, takie odcinki z naprawdę bystrą wodą się pojawią, to może i pstrąg jakiś wyskoczy do mojej przynęty. Oby wyskoczył i obym skutecznie go zaciął. Trzymajcie kciuki. Słuchajcie, skwarny dzień, naprawdę skwarny, gorąco jak nie wiem, ale tutaj tego nie czuć. Po pierwsze, brodzę sobie w krótkich spodenkach w wodzie, także przyjemny chłód od wody. Po drugie, drzewa po obu stronach, na obu brzegach, także daje to dodatkowy cień, chłodek, bardzo, bardzo przyjemnie. Do tej pory złowiłem kilka niespecjalnie dużych ryb, ale w ogóle mi to nie przeszkadza. Ryby dzisiaj trącają przynęty nieśmiało, delikatnie, bardziej odprowadzają niż rzeczywiście mocno atakują mojego woblera, bo głównie na woblery właśnie łowię, ale spodziewałem się, że może być różnie. Mamy dzisiaj pełnię, ryby w pełnię reagują średnio, moim zdaniem, według mojego doświadczenia, ale zdarzają się krótkie momenty ich aktywności, kiedy naprawdę dobrze można połowić w krótkim czasie dobrych kilka ryb i w czasie pełni trafiałem też nieraz naprawdę spore ryby, także liczę na to, że moja cierpliwość wędkarska zostanie wynagrodzona, a póki co cieszę się po prostu pięknymi okolicznościami przyrody. Jest wspaniale. Lecę z tematem, wytrzymajcie kciuki i do zobaczenia za chwilę z dużą rybą, mam nadzieję. <laughs> A nawet jeżeli nie, to i tak będzie naprawdę udany wypad, co by się nie działo. No słuchajcie, nie ma żartów, tam przede mną ładne ryby chodzą, choć nie wiem, czy to są klenie, czy to są świnki może. Ach, przywalił, ale nie zaciąłem, nie wciąłem. Szkoda. To chyba klenie raczej teraz się spodziewam. Siedzi, ale dużo mniejsza ryba.
Klenik taki wymiarowy, ale nic ponadto. Okonek. Mocią Państwo taki okonek? Oj, narobiłeś huku. Jak na swoją wielkość, to naprawdę narobiłeś huku. I spłoszyłeś kolegów zapewne, im większych, i mniejszych. Ryby dzisiaj skubią wyjątkowo ostrożnie. Ciekawe, co jest tego powodem. Może pełnia, którą mamy. Wobler odzyskany.
Siedzi. Siedzi rybek. Ale nie walczy jak pstrąg póki co. Kleń. Taki niecały cztery dyszki kleń. Ach, zawinął z przelewiku. No słuchajcie, niestety, nieostrożne odhaczanie kleni może się skończyć właśnie tak. Biorę się za operację, ale to już nie jest widok, który byłby przyjemny dla waszego oka. Kilka minut później palec już w jednym kawałku, z dwoma małymi dziurkami, niewiele widocznymi. Uff, nie było to przyjemne.
No. W końcu coś sensownego. Wow, no i ten dziabnął woblera, ten dziabnął. Już wam pokażę. Spokojnie, bo mi wbijesz tą kotwicę. O. Ostatnio zapominałem miarki ze sobą i to przynosiło mi szczęście, ale dzisiaj zabrałem, nie zapomniałem. Także z czystej ciekawości przyrównajmy tę rybę. No, słuchajcie, ryba ma... Ryba ma czterdzieści pięć centymetrów, fajnie. Niestety, ale wczoraj się nie nagrało, dlatego dzisiaj nagrywam zakończenie tego filmu. E, podobało mi się, wypad zaliczam do udanych, mimo że ta pełnia zrobiła swoje. Ryby nie żerowały specjalnie intensywnie. E, jedna na kilka ryb dawała się skusić do brania, a mało które branie dawało się zaciąć i doholować do rąk, do podbieraka. E, mimo wszystko, jeszcze raz, jestem zadowolony. Kleń, zwłaszcza ten czterdzieści pięć centymetrów, podniósł mnie na duchu. Ogólnie pozytywnie. Jeżeli też tak uważacie, jeżeli film się Wam podobał, łapa w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, dawajcie o nich znać w komentarzu. Jeżeli chcecie wspierać to, co robię, macie taką możliwość. W opisie filmu i w komentarzu pod filmem podlinkowuję platformę Buy Coffee To, gdzie możecie postawić mi wirtualną kawę i to jest realne wsparcie dla montowania filmów, moich wyjazdów, inwestowania w sprzęt, wszystkiego tego, co robię dla Was w ramach Z Wędkarskiego Pudełka. Subskrybujcie i nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka, bo wtedy regularnie będą pojawiać się powiadomienia o nowych filmach. Regularnie, bo ja regularnie wrzucam nowe filmy, raz w tygodniu. Do zobaczenia w kolejnych materiałach i oczywiście połamania kija na wielkich rybach. Hej!